Przypomnij sobie, jak to wszystko się zaczęło. Coś mu powiedział, zanim dał ci w twarz. Ty Żydzie warknął, zamknij mordę, nie szeleści. Tu ma być spokój, cios na szczękę, koniec pieśni. Tracąc przytomność, pomyślałeś, jest nadzieja. Dopóki trwa, dopóki trwa, dopóki walka trwa. Dopóki trwa, dopóki trwa, dopóki walka trwa.
Redukujemy naukę historii w szkołach. A pamiętajmy przecież, to jest wielu ludzi pokolenia Solidarności. To Solidarność upomniała się o naukę prawdziwej historii w szkołach. To Solidarność przywróciła tą naukę do szkół zawodowych, bo to komuna chciała wychować prostych, zwykłych roboli.
Co się zmieniło, nie zdążyłeś zauważyć. Plutony Z O M O rozpędzają strajk. Jeden po drugim, Wronki, Bydgoszcz, Kamieńsk. W sowieckim getcie otoczonym zasiekami. Niech z uwięzionym więzień będzie solidarny. Dopóki trwa, dopóki trwa, dopóki walka trwa. Dopóki trwa, dopóki trwa, dopóki.
Liceum.
Które to zarządzenie ogranicza lekcje historii.
Ono ogranicza nie tylko lekcje historii, bo ono ogranicza lekcje historii, ale także nauk przyrodniczych. To zależy od wyboru, jakie uczniowie podejmą.
A dlaczego, dlaczego uważa pan, że to jest tak ważne, że aż trzeba, żeby ta historia była w szkołach, że aż trzeba narażać swoje zdrowe, zdrowie?
Znaczy tu, tak, tu są dwa problemy. Pierwszy problem to jest specjaliści, z którymi my rozmawiamy, nasi eksperci mówią o tym, że ten nowy projekt liceum to jest koniec liceum w Polsce. Że tego liceum już nie będzie. I to jest w ogóle groźne, bo to liceum miało przygotowywać młodych ludzi do, do studiowania.